Spędź ze mną aktywny tydzień. A zaczęłam go od spaceru na nowe paznokcie, bo akurat była ładna pogoda, później się niestety zepsuła, więc zamiast pójść biegać w plenerze, musiałam posiłkować się bieżnią.
Gdzie?
W międzyczasie odpisałam na wasze wiadomości i całkiem ładny trening mi wyszedł. We wtorek tylko spacer, bo cały dzień spędziliśmy z synem w samochodzie, więc później musieliśmy się rozruszać. W środę wreszcie udało mi się dotrzeć na siłownię, gdzie zrobiłam trening taki całego ciała.
Ciała.
Zaczynałam jeszcze w koszulce, ale później już się rozgrzałam. Po powrocie nagrywałam dla Was nowy film, tym razem w takim jesiennym klimacie. Pieczone jabłka to zdecydowanie coś, co musicie spróbować. W czwartek na siłownię pojechałam rano, bo później miałam wizytę u lekarza.
Myśl.
Myślałam o bieganiu, ale padał deszcz, więc tym razem zrobiłam trening góry. No i trochę brzucha. Jak wróciłam do domu, zabrałam się za owsiane ciasteczka. Oczywiście degustacja musiała być, a przepis będzie jutro. W piątek już typowy trening dołu i akurat tak się złożyło, że musiałam jechać 3 dni pod rząd na siłownię, bo nie miałam jak inaczej tego rozłożyć w tym tygodniu, ale cieszę się, że udało się zrobić coś. W sobotę tylko wyciągnęłam matę i zrobiłam lekkie ćwiczenia w domu, jakieś rozciąganie i to tyle. A jak wygląda Wasza aktywność tej jesieni? Stawiacie na jesień w ruchu, czy niekoniecznie? Dajcie znać w komentarzu.